Więcej ciekawych artykułów o gwiazdach przeczytasz na gazeta.pl. Agnieszka Włodarczyk przed podróżą pytała fanów o miejsca, do których może się udać z małym dzieckiem. Od kiedy wyznała, że na dłuższy czas zmienia miejsce zamieszkania, trzymała w tajemnicy, dokąd się udaje z rodziną. Aktorka już zdążyła pochwalić się nową lokalizacją na najbliższe miesiące i udostępniła klimatyczne zdjęcie na tle zachodu słońca. Instamama korzysta z pięknej pogody. Na Instagramie Roberta Karasia również nie zabrakło rodzinnych kadrów. Internauci twierdzą w komentarzach, że Milan odziedziczył urodę po znanej aktorce. Agnieszka Włodarczyk zamieszkała z rodziną w Hiszpanii. Agnieszka Włodarczyk wyleciała z rodziną do Hiszpanii. Całą trójką na dłużej zatrzymali się w Marbelli. Na profilu aktorki pojawiło się zdjęcie, na którym pozuje w letniej sukience, na tle zapierającego dech w piersi widoku. Agnieszka przyznała, że pogoda ich rozpieszcza, w przeciwieństwie do temperatur w Polsce. Nowe miejsce na dłużej. Morze, góry, odpowiednia temperatura. Dziś w ciągu dnia było 27 stopni. Idealnie, napisała aktorka. Fani w komentarzach zasypali aktorkę komplementami i nie ukrywali, że zazdroszczą jej takiego wypoczynku. Na Instagramie Roberta Karasia pojawiły się zdjęcia z rodzinnego dnia, a obserwatorzy skorzystali z okazji i pisali, że ich syn to kopia Agnieszki. Dzidzia to czysta mamcia. Fajna z was rodzinka. Uwielbiam was, pisali internauci. Pewnie zastanawia was, z czego będzie się tam utrzymywać Agnieszka Włodarczyk. Jak się dowiedzieliśmy od naszego informatora, aktorka zarobi dzięki aktywności w mediach społecznościowych. Agnieszka ma dużo ofert dotyczących współpracy na Instagramie. Odkąd została mamą, może reklamować wszystko, produkty, zabawki, kosmetyki dla dzieci, ale także rzeczy do domu. Podoba się reklamodawcom, stąd może liczyć na stawki od 3 do 10 tysięcy za post. Wszystko zależy, czy ma on obejmować również film, wtedy stawka jest większa. Negocjuje się także, jak długo wpis będzie na stronie i czy jest zakaz konkurencji. Na pewno jest to praca mniej absorbująca niż aktorstwo, gdzie trzeba jeździć ze spektaklami po Polsce. Idealna praca, gdy ma się tak małe dziecko, zdradza w rozmowie z Plotkiem pracownik branży reklamowej. Agnieszka Włodarczyk spędza rodzinny czas z bliskimi w Hiszpanii. Otwórz galerię. Wy również wiedziecie podobieństwo małego Milana do Agnieszki Włodarczyk.